Wow, ale przyspieszenie trzydzieści, czterdzieści. No nie zanosi się tutaj na jakiś duży zasięg. Piękna iluminacja, piękne podświetlenie deku. Ze względu na jej moc i wagę. No właśnie, ile ona waży? Waga dokładnie czterdzieści osiem osiemdziesiąt. Także jest to naprawdę ciężki kolos. No nie kot? No dokładnie. Jest ciężka, to jest fakt, ale i tak jest przy tym cholernie mocna i cholernie szybka. Zobaczcie sobie zresztą sami speed test. Na szczęście licznik trip pokazuje odległość co do stu metrów, także będzie dużo łatwiej trafić ten tysiąc. No i sprawdzamy przekłamanie. Jedziemy. Podczas testów przekłamania licznika staram się jechać około dwudziestu kilometrów na godzinę, żeby też jakby to było takie jak najbardziej miarodajne. Z tego co widzę, już jest dziewięćset metrów, to przekłamanie licznika będzie jakieś minimalne, albo w ogóle nie będzie. Jest! No słuchajcie, widzę, że jest minimalne przekłamanie, podobnie jak w G cztery Maxie, którego ostatnio testowałem. Tutaj parę metrów dalej jest dokładnie linia tysiąc metrów, ale zmierzmy to. Jedziemy. To będzie dosłownie podobny wynik jak w G cztery Maxie. No trochę większy, dobra, ale niewiele większy. Zobaczcie, dziewięć metrów. Słuchajcie, dziewięć metrów przekłamania na tysiącu metrów to jest naprawdę rewelacyj-, rewelacyjny wynik. To będzie przekłamanie zero dziewięć dziewięć jeden dokładnie. Także bardzo, bardzo niewielkie i ja to nazywam w granicach błędu, więc tak naprawdę można się sugerować tym, co pokazuje po prostu licznik. Bez problemu. I teraz pytanie zasadnicze, czy haloknight T sto siedem Pro zrobi lepszy wynik na speed teście niż na przykład G cztery Max, którego tutaj ostatnio testowałem? Pewnie tak, ale sprawdźmy to. Chwila prawdy. No ciekawe, czy pokona G cztery Maxa, czy nie pokona. Uwaga, dwa silniki włączone, trzeci bieg. Jedziemy. trzy, dwa, jeden i poszła! Wow, ale przyspieszenie trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedemdziesiąt osiem na godzinę, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Wow! No kurczę, grubo. siedemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że pokona G cztery Maxa siedemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę z moją wagą, osiemdziesiąt kilogramów ważę. No to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Kurczę, jestem zaskoczony. To jest naprawdę niezły potwór. Yy, przekłamanie jest tak małe, że tak naprawdę, no, mogę sprawdzić, ile to będzie, ale generalnie to jest w granicach błędu, więc siedemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę ta hulajnoga pojedzie. Jeśli ktoś waży Troszeczkę mniej niż ja, no to bez problemu osiemdziesiąt przekroczy. Jeśli ktoś jest cięższy niż ja, no to wiadomo, że będzie mu trudno dobić do tych osiemdziesięciu, także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Haloknight, no zaskoczył mnie tutaj pozytywnie, naprawdę. Gdybym jednak miał sprawdzić, ile by to było, no to siedemdziesiąt dziewięć razy zero, dziewięć, dziewięć, jeden, siedemdziesiąt osiem i dwa na godzinę. Także słuchajcie, to jest i tak w granicach błędu, więc siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę to jest mniej więcej wynik Halo Knighta T sto siedem Pro. Jestem naprawdę zaskoczony. Trzeba przyznać, że jest to jedna z najszybszych hulajnóg elektrycznych, jakie testowałem na swoim kanale i to akurat w niej podoba mi się najbardziej. Poza tym jest ładna, no ale czy tylko to wystarczy, żeby być hulajnogą idealną? No nie powiedziałbym, do ideału troszeczkę jej jednak brakuje, ale o tym powiem za chwilę. Teraz skupmy się jednak na podstawowej rzeczy, czyli co ona sobą tak naprawdę oferuje, jaką ma specyfikację techniczną. Haloknight T sto siedem Pro to jedna z bliźniaczek, jedna z trzech serii hulajnóg robionych przez na przykład Boyedę czy Angwatta. One wszystkie są niezwykle podobne do siebie konstrukcyjnie i często również podobne są parametrami, ale te ostatnie, jak się za chwilę okaże podczas testu zasięgu, są jednak mało do siebie podobne. jedenastocalowe koła z bardzo agresywnym bieżnikiem terenowym sugerują, że ta hulajnoga stworzona jest do jazdy w terenie. I to na pewno będę chciał sprawdzić. Dwa mocne silniki po trzy tysiące watów każdy również sugerowałyby, że ten sprzęt raczej stworzony jest do szarżowania w terenie, aniżeli, no nie wiem, jazdę na takim sprzęcie po bułki do sklepu, żeby nie było, że zabraniam komuś jechać do sklepu po bułki na takiej hulajnodze, ale są do tego inne hulajnogi typu, nie wiem, jakieś Xiaomi czy coś. Bateria sześćdziesiąt woltów, trzydzieści osiem przecinek cztery amperogodziny i jest to najpojemniejsza bateria, jaką kiedykolwiek testowałem w hulajnodze elektrycznej na swoim kanale. Czy dzięki temu jej zasięg będzie rekordowy? To sprawdzimy sobie później. Tak samo jak w Angwacie T jeden mamy tutaj amortyzator skrętu. Jest to super sprawa do, wiecie, wyeliminowania wobblingu i to faktycznie zadziałało. Jej zawieszenie to podwójne amortyzatory z przodu, które pracują całkiem nieźle. Pojedynczy amortyzator tylny, jak widać bardzo miękki i zakryty, czyli nie widać sprężyny. Generalnie na początku amortyzatory były dosyć sztywne, ale z czasem rozruszały się, nawet do tego stopnia, że jeżdżąc w terenie miałem wrażenie, że są jednak troszeczkę za miękkie. Zresztą zobaczycie sobie sami za chwilę. Bardzo szeroki, ale nie za długi dek, który kończy się, jak widać, dużym podnóżkiem i to jest akurat spoko. Nie podoba mi się jedna rzecz, mianowicie papier ścierny. Nienawidzę tego po prostu w dekach. Zobaczcie, nawet tutaj trochę mi się pobrudziło i nie mogę tego doczyścić, także to jest akurat lipa pod względem właśnie czyszczenia i generalnie tutaj jest przyczepność, a tutaj już na przykład nie ma. Podobają mi się natomiast te czerwone podkładki, dodaje to takiego fajnego elementu w ogóle do całokształtu wyglądu tej hulajnogi, która no, prezentuje się akurat fajnie. Dużo jest takich elementów właśnie, czerwone podkładki, tutaj mamy czerwone nakrętki, nawet tutaj znajduje się taka czerwona tulejka z napisem Haloknight. Poza tym podwójne, bardzo mocne lampy LEDowe, kierunkowskazy z przodu, kierunkowskazy z tyłu, plus Wbudowane światełka w samym deku, no i oczywiście podświetlenie L E D owe sprawiają, że ta hulajnoga naprawdę niesamowicie prezentuje się, szczególnie w nocy. I to jest właśnie znak rozpoznawczy Halo Knighta, czyli piękna iluminacja, piękne podświetlenie deku. Dek jest zbudowany z pleksji, w którą wbudowane są diody R G B. Jeśli się komuś to nie podoba, to proszę bardzo, jest pilocik, można sobie wyłączyć, nie ma problemu, można też wyłączyć to z poziomu kierownicy. Oprócz tego, że mamy pięknie obrysowany podnóżek i cały dek, to jeszcze jest tutaj taki element R G B na kierownicy i to wszystko to jest system połączony, w sensie jeśli zmienimy cokolwiek, to zmienia się wszystko łącznie z tym na kierownicy. Jeśli zgasimy lampy, to gasną też światełka wbudowane w dek i wtedy to wygląda w ten sposób. Pokażę Wam teraz parę trybów, jakie tutaj znajdują się na pilocie, bo naprawdę są to fajne różne programy. Zabawa z tym jest naprawdę przednia. Myślę, że każdy znajdzie sobie tutaj jakiś ciekawy tryb, który będzie mu najbardziej odpowiadał. Podoba mi się to strasznie, naprawdę. Jeśli chodzi o przednie reflektory, no to chyba nie muszę tutaj nic udowadniać. Podwójne reflektory L E D owe świecą naprawdę bardzo dobrze, bardzo jasno, bardzo fajnym światełkiem, także nie ma się tutaj absolutnie do czego doczepić. No i nie ma tutaj potrzeby, żeby montować jeszcze jakieś dodatkowe światła. Także z tych trzech bliźniaczek Halo Knight jest po prostu najładniejsza. Przy tak dużej masie hulajnogi i przy tak dużej mocy wiadomo, że nie mogło zabraknąć też tutaj porządnych hamulcy, żeby to wszystko wyhamować. Są tutaj hamulce hydrauliczne, X O T, dosyć spore tarcze, także nic jej nie brakuje. Jest też tutaj wspomaganie hamowania silnikami i to działa naprawdę spoko. No, też bałem się zacisnąć na maksa, ale hydraulika robi robotę. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście metrów. Także słuchajcie, standardowy wynik dla tego typu hulajnóg. Także nie ma tutaj absolutnie żadnego kłopotu, żadnego problemu z hamulcami. Są naprawdę bardzo dobre. Hydraulika, jak widać, działa. Super. Jak już tu jesteśmy, to zwróćcie uwagę, że mamy tutaj sporą, grubą wiązkę przewodów, no ale są one wynikiem tego, że mamy tutaj kierunkowskazy, podświetlenie deku i tak dalej, więc no niestety musiało się coś takiego też tutaj po prostu znaleźć. Nie wygląda to jakoś super estetycznie, no ale cóż zrobić. Przednia wiązka akurat zabezpieczona jest takim fajnym czarnym oplotem i to akurat wygląda o wiele bardziej estetycznie niż tył. Są tutaj dwa porty do ładowania baterii, w zestawie są również dwie mocne ładowarki. To są dwie trójamperowe ładowarki, akurat ładuję sobie w tym momencie hulajnogę, także w sumie sześcioamperowy prąd. Obydwie ładowarki są chłodzone aktywnie wentylatorkiem, także naprawdę tą hulajnogę można naładować dosyć szybko. Generalnie jest to niezły kawałek kloca, całkiem ładny, całkiem sympatyczny, natomiast konstrukcyjnie tak samo jak u bliźniaczek mamy ten system składania hulajnogi, którego niestety nie cierpię, ale na szczęście znalazłem w końcu sposób, jak pozbyć się tego cholernego luzu. I to dotyczy zarówno angwata, jak i tej hulajnogi, więc troszeczkę biję się w pierś, że wcześniej tego nie wyczaiłem, bo mówiąc o rozchwierutanych angwatach, miałem na myśli właśnie ten system składania, który można jednak trochę podregulować, ale kosztem tego, że nie można złożyć hulajnogi. Pokażę Wam, jak to zrobić. Wystarczy położyć hulajnogę. Widzicie tą nakrętkę? Trzeba ją dokręcić na siłę, najlepiej kluczem nasadowym, dziesiątką. Ja już mam dokręconą i teraz najlepsze, tym sposobem wyeliminujecie całkowicie luzy na tym mechanizmie, także jest naprawdę spoko. Skutek uboczny jednak jest taki, że nie można po prostu złożyć hulajnogi. Także jeśli się gdzieś wybieracie, że będziecie musieli składać hulajnogę, to warto wziąć ze sobą kluczyk, dziesiątkę, nasadkę i spoko, albo po prostu nie składać hulajnogi. Ale generalnie da się, to jest najważniejsze. To teraz jedziemy wyżej. Regulowana wysokość kierownicy. Jest tutaj oczywiście regulacja, można sobie ją wyregulować niżej, wyżej. Dokładnie w trzech pozycjach. Jest tutaj taka metalowa kuleczka, znana z innych hulajnóg w sumie metoda. Także jeśli jesteście niskiego wzrostu albo po prostu macie dziesięć lat i chcecie jeździć na takim potworze, co jest absolutnie absurdalne, to możecie sobie obniżyć, jednak nie polecam. Natomiast pod mój wzrost, ja mam sto osiemdziesiąt centymetrów wysokości, no to ta najwyższa pozycja, czyli trzecia dziurka, to jest ideał po prostu. I wyżej się już nie da. Sama kierownica do moich ulubionych akurat nie należy. Jest to dokładnie ta sama kierownica, która była w Motusie Pro dziesięć Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden czy w TechLife'ie X osiem. Jest składana, w sensie rączki można złożyć, jest tutaj taka nakrętka, która lubi się luzować i generalnie ta kierownica to jest taki prosty drążek, śmiesznie wyglądający i jakoś specjalnie, no nie pode mnie. Tak to wygląda mniej więcej od góry i tyle dobrego w tym, że ta kierownica jest dosyć mocno wypuszczona do przodu, przez co poprawił się dużo tutaj komfort, czyli ta pozycja za kierownicą, po prostu jest więcej przestrzeni i to mi się akurat podoba. I w ogóle cała ta prawa strona, nawet ten licznik jest taka sama jak w tamtych hulajnogach. Znany, lubiany lub nielubiany licznik Q S S cztery, przynajmniej tyle dobrego, że jest całkiem czytelny. No i mamy tutaj też wyświetlacz ze stacyjką, który pokazuje napięcie akumulatora. Sam ten wyświetlacz do szczęścia nikomu nie jest potrzebny, ponieważ informację o napięciu i tak mamy na liczniku, natomiast stacyjka, bardzo fajna opcja. No i te przyciski Turbo Eco, Single Dual, jak ja dawno tego nie widziałem. Lewa strona, czyli ta konsolka, jest dla mnie taką, bym powiedział, nowością, ponieważ akurat takiej nigdy wcześniej chyba nie widziałem. Nie przypominam sobie, tutaj mamy włącznik świateł, kierunkowskazy lewy, prawy, no i mega głośny klakson, rodem wyciągnięty z motocykla albo nie wiem, z traktora bardziej. Poza tym tutaj mamy włączenie podświetlenia deku, no i uwaga,
The, the Bluetooth device is Connected successfully.
Dokładnie tak, możemy sobie połączyć swój telefon z hulajnogą i posłuchać na przykład muzyczki, która będzie wybrzmiewać, uwaga, z lampy, a dokładnie z głośnika, który jest wbudowany w jednej z lamp. Czy ja to właśnie powiedziałem? <laughs> Ok, żeby nie było, posłuchajmy sobie Chopina z Halo Knighta. Jakoś specjalnie nie wydaje mi się to dziwne. Takie czasy. Dobra, jedziemy z tym Chopinem. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy na tej hulajnodze, są absolutnie pozytywne. Jest naprawdę całkiem sympatycznie. Sporo tego miejsca jest dzięki temu właśnie, że ta kierownica jest troszeczkę zdystansowana tutaj w stosunku do sztycy. Także jest przestrzeń, jest fajnie, jest miejsce na deku. Może ten dek nie jest za długi, więc trzeba się wspomagać jednak tym podnóżkiem z tyłu, ale generalnie jest spoko. I tak, na jedynce, jak sobie wciśniemy gaz do dechy, przyspiesza spokojnie, także nie wyrywa jakoś z butów. Na dwójce to samo, na trójce to samo, tylko po prostu coraz szybciej. Natomiast w momencie, gdy trochę sobie teraz zwolnimy i włączymy drugi silnik, to zobaczcie, co się dzieje. Może usłyszycie to nawet. To jest po prostu niesamowite, co się dzieje. Jest takie przyspieszenie, że no nie da się tego opisać, zresztą widzieliście na filmie mniej więcej. Jest olbrzymia moc, olbrzymie przyspieszenie, naprawdę ciężko utrzymać tą hulajnogę w ryzach. Trzeba po prostu się albo pochylić do przodu przy starcie, bo ja akurat tego nie zrobiłem teraz, bo chciałem wam <laughs> po prostu pokazać, że w zasadzie chciałem, żebyście usłyszeli ten dźwięk silnika. Natomiast w momencie, gdy zrobimy to yy, bardziej przechylenie do przodu, no to już ta trakcja zaczyna być zupełnie inna i przyspieszenie jest też wtedy szybsze i też nie myszkuje ta hulajnoga lewo-prawo, także tak się powinno tak naprawdę ruszać taką hulajnogą. Druga sprawa to amortyzator skrętu. Warto sobie go pod siebie ustawić, tak żeby kierownica nie chodziła za lekko ani za ciężko, po prostu żeby pozbyć się tego efektu wobblingu, którego akurat w tej hulajnodze nie doświadczyłem. Ja sobie to tak ustawiłem, że po prostu działa fajnie, płynnie, idealnie. Nie za ciężko, nie za lekko. Moim zdaniem jest ok. Nie przeszkadza po prostu w jeździe. Jeśli chodzi o zawieszenie, no teraz jest miękko, ale rozruszałem je trochę w terenie. Zobaczcie sobie zresztą sami. Przy takich oponach terenowych aż się prosiło, żeby zabrać tą hulajnogę w takie miejsce jak to, czyli single track dla rowerów M T B. Pamiętacie, tutaj skakałem Masterem, yy, Angwattem, yy, G trzy Pro i chyba jeszcze jakimiś innymi hulajnogami i rowerami. Jest tutaj naprawdę dużo fajnych hopek, podjazdów i właśnie zamierzam sprawdzić moc tej hulajnogi i oczywiście zawieszenie. Tutaj mamy od razu fajne górki, takie podjazdy. Jest naprawdę mokro i ślisko. Ja jadę na dwóch silnikach, strasznie rwią te opony. Nie wiem, czy się odważy dzisiaj skoczyć, ponieważ jest naprawdę ślisko, mokro i wysoko na tej hopce, także zróbmy sobie podjazd na dwóch silnikach. No, słuchajcie, dla tej hulajeczki takie trasy jak ta to jest po prostu jak ryba w wodzie. Chociaż te korzenie tutaj są naprawdę bardzo zdradliwe. Trzeba też delikatnie operować tym gazem jednak, bo sześć tysięcy watów, słuchajcie, naprawdę wystarczy musnąć manetkę gazu i od razu mieli. Słyszycie to? Dobra, zjedziemy sobie tędy. Są takie wąwozy, dawno tutaj nie byłem. Troszeczkę widzę, że ten teren się zmienia tutaj. Jakieś nowe korzenie się pojawiły, nie widziałem ich wcześniej. Także raczej zapobiegawczo przejadę delikatnie, bez jakiegoś szarżowania. Nie chcę po prostu skończyć w rowie od razu. Jeszcze chcę trochę pojeździć, ponagrywać. No jest fajnie, fajnie, podoba mi się. O kurczę. No i te podjazdy, słuchajcie, spróbujemy. Tutaj angwatem nie dałem rady, a tą... Ua! O kurczę, nie da rady, słuchajcie. Ale nie da rady dlatego, że po prostu zobaczcie, jakie tu są kolejny drzewa. No nie ma szans po prostu wjechać tą hulajnogą akurat tą stroną, ale wiecie co? Spróbuję drugą stroną, tam jest troszeczkę mniej drzew i mniej kolejny. Słuchajcie, nie wiem, czy tak z miejsca mi się uda podjechać. Ten drugi podjazd jest naprawdę mega stromy. No nie sądzę, że tutaj jakakolwiek hulajnoga przejedzie. Tu się trzeba po prostu rozpędzić, ale nic. Próbujemy po prostu z miejsca. Uwaga, trzeci bieg, dwa silniki są, dobra. I próbujemy. Słyszycie, jak mieli? No, nieźle, nieźle, nieźle. Ale już nie da rady. Nie da rady, po prostu jest za stromo, ale nieźle sobie poradziła i tak, muszę powiedzieć. Trochę lepiej niż angwatt, także spoko, przynajmniej się nie wyłączyły silniki, chociaż czuć było, że już spuchły po prostu, ale dopiero jak zeskoczyłem, to ruszyły do przodu, zaczęły mielić. No i tak wyjechałem większą część, na trzy czwarte. Także nieźle, a już niedużo zabrakło, kurde. Jest fajnie. Jakbym miał jakoś podsumować tą hulajnogę, no to powiem tak, kurde, no mocy nie brakuje jej i w terenie można naprawdę nieźle poszarżować. Oczywiście oponki super trzymają się fajnie, nic mi tutaj nie ślizgało, jak jechałem sobie po prostu tak normalnie, w sensie trzyma trakcję, natomiast wiadomo, jak się przesadzi z gazem, a tutaj z gazem przesadzić to jest po prostu norma.
no to wiadomo, że się ślizga, boksuje i tak dalej, ale generalnie spoko. Zawieszenie trochę za miękkie jak dla mnie. Słychać było, że sobie dobijało w wielu miejscach, ale niektórzy mogą być zadowoleni, że po prostu jest mięciutkie, także w teren spoko. Może do takiej hardkorowej jazdy, jak tutaj akurat jestem, to może troszeczkę jednak za miękkie i za mały jednak skok, więc generalnie no nie uważam, że ta hulajnoga jest hulajnogą jakąś taką, wiecie, stricte stworzoną w teren, ponieważ jej konstrukcja, no generalnie balans ciała i tak dalej, no nie jest jakiś taki super komfortowy w zasadzie. No nie czułem się najlepiej w porównaniu do, nie wiem, jazdy na motocyklu czy na rowerze nawet M T B, no to tutaj to jest tak naprawdę więcej walki z hulajnogą, z balansem ciała, walki z samym sobą niż po prostu takiej przyjemności z jazdy i wiecie, jak ktoś ma trochę doświadczenia, to wie, o co chodzi, ale generalnie no można tutaj poszaleć, także <laughs> no nie wiem, co powiedzieć generalnie, ale chyba, chyba okej w teren, chyba okej. Jak widzieliście, ta hulajnoga zapewnia naprawdę dużo frajdy i mocnych wrażeń z jazdy w terenie, ale co z taką zwykłą jazdą? Skoro ta hulajnoga ma tak dużą baterię, trzydzieści osiem i cztery dziesiąte amperogodziny, to powinna mieć niesamowity zasięg. Czy tak było? Zobaczcie sami, zapraszam na test zasięgu. Czapka na głowę, bo niestety mamy jesień. Jedziemy z koksem. Trochę mokro dzisiaj jest, ale mam nadzieję, że podczas testu akurat się droga osuszy. Dobra, ustawimy sobie tempomat na dwadzieścia pięć. Powiem wam dwie rzeczy. Po pierwsze, tak głośnych opon to nie słyszałem w żadnej hulajnodze, no jednak gruba kostka, szeroko rozstawiona, daje o sobie znać. Co chwilę muszę się oglądać za siebie, czy nie jedzie jakiś samochód za mną, no bo po prostu nie słyszę nic, yy, także to jest słabe, trochę na takie dłuższe trasy. A druga sprawa, ustawienie tempomatu w tej hulajnodze graniczy naprawdę z cudem. Nie wiem dlaczego, ale od dwóch kilometrów nie mogę ustawić tempomatu, masakra. To znaczy na chwilę mi się udało, ale to nie było dwadzieścia pięć na godzinę. Będę musiał dodać dwa kilometry do wyniku, ponieważ jak wyciągałem drona, żeby się nagrać, to skasował mi się licznik trip, a było dokładnie dwa kilometry równiutkie, także do wyniku dodamy dwa. Wyłączyłem mikrofonik, nie wiem, czy teraz nie lepiej słychać tego dźwięku. Słychać tak, jakbym leciał bombowcem, dosłownie. I to tak przez sto kilometrów. Ja pierdzielę. Dobra, mamy pierwsze dziesięć kilometrów i muszę wam powiedzieć, że te dziesięć kilometrów to była jedna wielka próba aktywowania tempomatu, która niestety zakończyła się niepowodzeniem. Uważam, że ta hulajnoga po prostu ma zrypany ten tempomat. Mało tego, gdy uruchomiłem już go w końcu łaskawie na chwilę przy jakiejś tam prędkości trochę innej niż dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to się okazało, że po kilkunastu metrach po prostu zdezaktywował się sam, także bez dotykania w ogóle gazu. Także jeśli myślicie o zakupie akurat Halo Knighta na dalekie trasy i jeszcze komforcie jazdy na tempomacie, to zapomnijcie, po prostu trzeba trzymać tutaj paluchem cały czas manetkę gazu.
No i w zasadzie tyle. Mamy pięć kresek stanu baterii, tak? Tu jest pięć. pięć kresek stanu baterii, napięcie sześćdziesiąt trzy i pół wolta. Jedziemy dalej. Mamy dwudziesty kilometr, wszystkie pięć kresek stanu baterii, sześćdziesiąt jeden i pół wolta. Jadę dokładnie tą samą trasą, którą jechałem ostatnio G cztery Maxem, także jest ta sama referencja. Odkryłem taką rzecz, że jeśli robi się taką ósemeczkę slalom, to nie słychać tych opon wtedy. No ale weź tak jedź sto kilometrów. W tym momencie mamy trzydziesty kilometr, trzy kreski stanu baterii zostały, czyli dwóch już nie ma. Napięcie pięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych wolta. czterdziesty kilometr, a zostały już tylko dwie kreski stanu baterii. Ja jestem po prostu w szoku. Napięcie pięćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte wolta. No nie zanosi się tutaj na jakiś duży zasięg, co jest dla mnie totalnym zaskoczeniem, ale może zobaczmy, jak się to skończy. Jest pięćdziesiąty kilometr, ostatnia kreska stanu baterii. Jestem w szoku, jestem naprawdę w szoku. pięćdziesiąt pięć voltów bateria, pięćdziesiąt cztery i trzy w zasadzie teraz pod obciążeniem, także no <laughs> słabo. No niestety zastał mnie deszcz na pięćdziesiątym piątym w zasadzie kilometrze, ale że już jest prawie, że koniec baterii, to już poświęcę się i dokończę ten test. Będę mokry, ale zadowolony. W sumie to chętnie przeczekałbym go tutaj w tym przejściu, ale zaraz mi się pewnie skasuje znowu trip i bez sensu. Jedziemy. No słuchajcie, taka sytuacja, że już na trzecim biegu pod obciążeniem nie chcę jechać szybciej niż dwadzieścia na godzinę, także już jest końcóweczka. Malutkie wzniesienie i już właśnie wyziewa ducha. Nie chcę jechać szybciej niż jedenaście na godzinę, dwanaście. No dobra, jeszcze się trochę rozpędza, ale to już jest ewidentnie koniec zasięgu i za chwilę się będę musiał zatrzymać i podsumować sobie to. I w sumie dobrze, bo już jestem cały przemoknięty. Dobra, nie będę już jej męczył, zatrzymujemy się z równym wynikiem. Dokładnie mamy sześćdziesiąt kilometrów na liczniku, już takie dobite trochę na siłę, plus dwa kilometry, które przejechałem wcześniej, zanim się skasował licznik trip, daje nam rezultat sześćdziesięciu dwóch kilometrów. Nie wiem, co o tym myśleć. Próbuję doszukać się tutaj jakiejś przyczyny tak słabego zasięgu, żeby nie powiedzieć dramatycznego. trzydzieści osiem amperogodzin bateria, sześćdziesiąt dwa kilometry zasięgu. To jest wręcz oszukaństwo. Dosłownie. Czy przyczyną tak dramatycznego wyniku zasięgu mogą być tutaj na przykład opony terenowe? No nie powiedziałbym, ponieważ w Angwacie T jeden wersji dwa zero, którego testowałem, który ma w sumie Mniejszą baterię są dokładnie takie same opony, a zasięg wyszedł sto siedem kilometrów, a nie sześćdziesiąt dwa. No jest ewidentnie tutaj napisane, że bateria ma trzydzieści osiem i cztery dziesiąte amperogodziny, ale zachowuje się, jakby miała, nie wiem, osiemnaście i cztery dziesiąte amperogodziny, a nie trzydzieści osiem, także naprawdę nie wiem, co mam o tym myśleć. No tak dramatyczny zasięg, albo ten egzemplarz jest jakiś trefny, albo coś w nim jest nie halo, w tym halo. Więc nie wiem, jeśli akurat ktoś z Was ma Halo Knighta i ma doświadczenia związane z zasięgiem, to proszę, żeby napisał w komentarzu. No może faktycznie z moim coś jest nie tak, ja nie wiem. Także póki co mogę jedynie podsumować to w ten sposób, że haloknight ma dramatycznie słaby zasięg w porównaniu do pojemności baterii. Podsumowując, haloknight T sto siedem Pro to bardzo ciężka hulajnoga, ale za to bardzo, bardzo mocna, ma solidnego kopa, jest bardzo przy tym szybka. No i przede wszystkim wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zawieszenie, hamulce, tutaj wszystko jest ok. Nie podoba mi się zbytnio kierownica i licznik, który jest po prostu przestarzały. No i niestety słaby zasięg, który jest jej największym minusem. Komu bym polecił tą bestię? Na pewno osobom, które szukają mocnych wrażeń, lubią prędkość, lubią przyspieszenie, lubią moc, lubią po prostu wyżyć się na hulajnodze. Link do niej znajdziecie w komentarzu i w opisie filmu. To tyle na dziś. Pozdro, trzymajcie się, cześć.